Siemaneczko, od początku mojej przygody z YouTube'em i TikTokiem testowałem mnóstwo rzeczy, naprawdę, peryferia, oświetlenia, gadżety. Część z nich przydatna, część mniej, część całkowicie zbędna. Ale jest jedna rzecz, bez której obecnie nie wyobrażam sobie pracy przy komputerze, ba. Zastanawiam się nawet, jakim cudem żyłem bez tego wcześniej. Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, jest to lampka na monitor. Dzisiaj mam taką od Savio, którą Wam pokażę i uwierzcie mi, ta lampka naprawdę może zmienić Wasze życie, zwłaszcza jeżeli biurko, którym dysponujecie, jest na tyle małe, że ledwo się mieści myszka i klawiatura. Od razu też przypomnę, że możecie zasubować ten kanał i zostawić lajka pod materiałem, a jak oglądacie ten odcinek, to jest właśnie rozdanie myszki także od Savio, więc będziecie mieli tutaj przypiętą kartę, albo tutaj, nigdy nie pamiętam, która to jest strona. Tymczasem co? Ja nie przedłużam i zapraszam do recenzji. Savio Lightbar L B zero jeden to lampka na monitor, która przychodzi do nas w prostym kartonie, na którym poza grafiką przedstawiającą produkt znajdziemy także podstawowe funkcje, dokładną specyfikację techniczną, o której opowiem później, oraz etykietę energetyczną z informacją o zużyciu prądu. W opakowaniu znajdziemy instrukcję obsługi, dwie naklejki do przymocowania lampki na stałe oraz dwie blaszki do mocowania. Jak już jesteśmy przy mocowaniu, jest ono magnetyczne i działa bardzo prosto. Przykładamy uchwyt z zamontowaną lampką do wcześniej przyklejonej na monitor blaszki i tyle. Lampka siedzi sztywno i trzeba się naprawdę napracować, żeby spadła z monitora, co u mnie nie zdarzyło się ani razu. Jeżeli nasze biurko się mocno chwieje albo wciąż boimy się, że lampka może spaść, producent dołączył naklejkę, którą możemy zamocować lampkę na stałe. Zasilanie odbywa się za pomocą przymocowanego na stałe kabla U S B typu A, który możemy podłączyć zarówno do komputera, jak i do zasilania sieciowego poprzez zewnętrzną ładowarkę. Samo urządzenie ma czterdzieści cztery centymetry szerokości i jest wykonane z metalu oraz tworzywa sztucznego. Wszystko jest dobrze spasowane i nigdzie nie widać ostrych, wystających krawędzi. Na plus zasługuje fakt, iż lampka posiada wbudowaną pamięć, także jeżeli ją odłączymy, ustawienia są przechowywane w urządzeniu i po ponownym podłączeniu będzie świecić tak samo jak przed odłączeniem. Jeżeli chodzi o budowę, z przodu znajduje się pasek L E D dwadzieścia osiem trzydzieści pięć, który posiada naprzemiennie ułożone diody ciepłe i zimne, które emitują światło w temperaturze od dwóch tysięcy siedmiuset do sześciu i pół tysiąca kelwinów. Z tyłu zaś mamy dwadzieścia sześć diod R G B, które oświetlają przestrzeń za monitorem, dając bardzo przyjemną poświatę, zwłaszcza jeżeli biurko jest względnie blisko ściany oraz gdy jest ciemniej w pokoju. Białe diody oferują nam pięć ustawień temperatury barwowej oraz dają możliwość ustawienia intensywności świecenia. Sterowanie odbywa się za pomocą dotykowego przycisku po lewej stronie i w celu włączenia lub wyłączenia lampki musimy stuknąć ten panel dwukrotnie. Pojedyncze stuknięcie poskutkuje zmianą barwy, a przytrzymanie przycisku zmniejszy lub zwiększy natężenie światła. Jeżeli chodzi o sterowanie podświetleniem R G B, tutaj sytuacja wygląda nieco inaczej. Przytrzymanie przycisku po przeciwnej stronie poskutkuje włączeniem bądź wyłączeniem paska L E D, a pojedyncze kliknięcie to zmiana trybu świecenia. Co do świecenia, do wyboru mamy tutaj aż piętnaście różnych trybów, siedem z nich jest statycznych oraz osiem dynamicznych.
Uchwyt lampki pozwala nam dodatkowo na ustawienie tego, jak pada światło, co przyda się zwłaszcza gdy mamy głębsze biurko i po prostu musimy oświetlić nieco więcej niż samą przestrzeń bezpośrednio przed monitorem. Dodatkowo nie musimy obawiać się, że światło będzie odbijać się od ekranu. Tutaj macie pokazane na nagraniu, jak lampka wpływa, a raczej jak nie wpływa na pracę, gdy światło skierujemy bezpośrednio na moją matową matrycę monitora. Cena jest bardzo atrakcyjna praktycznie dla każdego użytkownika, ponieważ lampka kosztuje jedyne sto dwadzieścia złotych. Jeżeli chcecie sprawdzić obecną cenę oraz promocję, link będziecie mieli w opisie filmu. Jak widzicie, Savio udowadnia, że niska cena nie oznacza niskiej jakości wykonania i ta lampka naprawdę zrobiła na mnie bardzo dobre wrażenie i wciąż pozostaję przy tym, że nie wyobrażam sobie pracy bez takiej. Dajcie znać, co o niej sądzicie i czy mieliście w ogóle styczność z takimi lampkami, czy na przykład preferujecie to na biurku. Także z mojej strony to by było na tyle. Przypominam jeszcze raz o zostawieniu suba i o konkursie, który trwa obecnie na myszkę, a mi nie pozostaje nic innego niż życzyć miłego dnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!